Siemanko wszystkim, witam Was już w kolejnym kraju, miesiąc później po Danii. Witam się z Wami z Cypru. Znajdujemy się w tym momencie w Larnace. Jestem tutaj ze swoimi ziomami oraz z Anią oczywiście. Będziemy tutaj przez tydzień. Mamy do zobaczenia trzy miasta, czyli właśnie Larnaka, w której znajdujemy się jakieś 3 dni. Następnie jedziemy do Limassol, zahaczając jeszcze wcześniej o Nikozję u góry. I ostatnim przystankiem jest klasyczne Pafos. I będziemy sobie, wiecie, poruszać się po prostu w obrębie tych miast, szukać tu jakichś perełek na Cyprze, próbować klasycznie żarełka, pić troszkę alkoholu, bawić się, odpoczywać, także będzie na pewno ciekawie i zapraszam na odcinek. Co? O! Tutaj nasza piękna furka wynajęta, Nissan March. Kierownica po prawej stronie, lekki stresik, ale musiał tutaj doświadczenie ma. Automacik. A plan mamy taki, żeby iść teraz na marinę, na plażę, się przejść, po prostu zobaczyć. W tym momencie mamy 24 stopnie. W Polsce mamy koło zera chyba. Wczoraj był śnieg, jak wylatywaliśmy praktycznie, więc porównanie pogody cypryjskiej do polskiej jest po prostu, no to jest świetna sprawa. Idziemy teraz w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach. Jest świetnie. <laughs> Tak jak rok temu w Neapolu. Uwielbiam spierdzielać na początek zimy gdzieś, gdzie jest ciepło. Czy masz, stary, jakiś pomysł co do alkoholu, jaki byś chciał się napić?
Tak.
Wódeczka? Czy jakiś cypryjska wódeczka?
Wódeczka. Cypryjska wódeczka, parę litrów.
<laughs>
Tylko nie to anyżówkę.
O tak, a nożówka jest do wyjeb... generalnie. Nasza chata znajduje się około 20 minut pieszo od plaży, mariny i tak dalej, więc cały czas prosto idziemy i będziemy na miejscu. Jest blisko, jest przyjemnie. Tutaj mamy miejsce, gdzie możemy sobie nalać wodę do baniaków wielkich. Tutaj się wkłada wielki baniak 5-litrowy. Wychodzi relatywnie tanio, bo mamy 0,06 za litr. Bardzo tanio. Zbliżamy się powoli do mariny, to już mamy fajne jakieś oświetlenia. Wieczorem to by fajnie wyglądało tutaj.
Ładę na rower.
Tutaj mamy budynek La Policia.
Ładę na rower.
Zbliżamy się do jakiegoś wesołego miasteczka. Mamy diabelski młyn, jakieś rollercoastery. Kurczę.
Tak się tak.
Chciałabyś? Poszłabyś sobie?
Nie.
Właśnie, ja bym chciał nie zabrać do Energylandii, ale ona się tak boi, że...
A na kaczuszkę?
Ja bym pojechał w
Ja też.
Nie lubisz tak?
chuj, bo ja nigdy nie byłem, stary.
A nie byłeś? No to jedziemy w takim razie, tym bardziej.
Nie.
A ty, Łania, byłaś?
No.
Byłaś.
No Natalia jest big fan ogólnie, nie?
Ale ty nie byłeś na tym.
Ja byłem przed Zadrą i przed Hyperionem.
To ja byłam na Hyperionie na Zadrze.
No właśnie, ja też muszę ten...
Ja nie byłem nigdy na niczym takim. Ja w ogóle nigdy nie byłem na żadnym rollercoasterze.
Nigdzie?
Nigdy.
Co ty gadasz,
No nigdy w życiu, kurwa.
Co ty
Zawsze i jakby chcę już jechać powiedzmy od dłuższego czasu, ale jakoś nigdy nie jest po drodze.
No. No i w takim razie pomysł na następnego tripa.
Ja jestem chętny, żeby pojechać.
O, tutaj możecie sobie jakieś wycieczki kupić, pływanie łódką, jakieś cruise'y, tam widzę jakiś sailing. O, można tu przejść. Myślałem, że się nie da. Idziemy tam na tym molo?
No tak.
Dobra, elegancko. <laughs> Idziemy sobie wzdłuż mariny i mola.
Wszelkiego rodzaju stuff.
Mamy tutaj dużo łódeczek fajnych. O, tam można wejść na te kamienie przed nami. Możliwe, że się tam przejdziemy. Czemu nie? Plaża jest spora. Kurczę, nie wiem, czy widać, bo na kamerze jest dosyć ciemno. Ale jest całkiem duża. Jesteśmy już na kamlotach. Idziemy prosto. Tu Ania walczy.
Dobra, tutaj Kacper i Kacper trudzą się. Ej, ludzie się normalnie tam kąpią. Gdzie oni są?
Idziemy sobie cały czas wzdłuż tego deptaku głównego. Mamy tutaj mnóstwo restauracji. Jeśli jesteście głodni, Burger King, Pizza Hut. Co?
Ship.
Another ship cargo.
Fuck yeah.
Tam jeszcze samolot ląduje.
Uuu.
Się dzieje, się dzieje. Także jakbyście byli głodni, tutaj można się napier... czego tylko chcecie. Fajnie, fajnie. Szukamy magnesy cypryjskie. Cenki następujące.
A ile ty potrzebujesz na kamieni?
Wyboru sporo, także na luzie. Jeszcze szukamy przejściówki do kontaktu, bo Ania nie może sobie włosów wysuszyć.
Można by było sprawdzić, co serwują tutaj w Maku takiego cypryjskiego.
W maku? Ja generalnie zawsze lubię testować maka w różnych krajach, nie?
No bo mają różną ofertę, nie?
W Maku jest kupon na darmowe nuggetsy. Takie nie
A na przykład w
Uuu.
nuggetsy, tylko takie bajcy.
tym. A
Wbijamy się do kiosku. Palm Street Kiosk. No to klasyczny spożywczak. I jakieś suweniry.
Ej, mam.
O, a to?
to jest to.
Ile to kosztuje?
Przesuń się.
2,50.
No to kurde.
No to tak.
Nawet możecie kosy kupić. Do wyboru, do koloru. Nawet są motylkowe.
Uuu.
Gradientowe. Karambity jakieś.
Stary kastety.
O, kastet. <laughs> Jeszcze gnatów tu brakuje. O, mamy grinderki.
I to razem z tym.
O, mamy... Tutaj jest crack pipe'a, stary.
O, też masz spotkanie jakieś.
No ale to nie lepiej jak będziemy wracać, bo my jeszcze gdzieś idziemy, czy co? Bo teraz będziemy z tymi rzeczami chodzić?
O, tutaj mam piękne magnesy, do tego kupiłem jeszcze klipera, kolkę i to wszystko. O, tu mamy jeszcze molo przed nami, takie mini molo. <laughs> Ale fajnie, fajny, fajny klimacik tu jest.
Ale to też jest
A ta torba fajna, ile dałaś w ogóle?
3,99.
A, no to klasa.
Kupiliśmy za 4,95.
O. <laughs>
<laughs> Powiem wam, że całkiem, całkiem fajna, bo zazwyczaj one są mniejsze tak dotąd, a ta jest taka większa i taka...
Ale to jest... Zależy. Ale to jest, musi być
No jo.
Ten materiał jest grubszy, nie?
bawełna. To jest bawełna.
Niż taka ten.
A, no jest porządna. No.
Canvas? To jest bawełna chyba.
Dużo wytrzyma.
Może być.
Jeden.
I tu dwa kolejne.
Oj, oj. Kichnął.
Tutaj macie wejście do Muzeum Larnaki, do zamku. Koszt chyba 2,50 euro za wejście. Coś takiego. O, wyszliśmy na jakąś kolejną główną drogę. Mamy tutaj zameczek. Czy kościółek, czy co to jest? Duży plac. Ładny widoczek. Spoko tu. Tu fajnie. Ania klasycznie do kotka.
O,
Idziemy eksplorować dalsze części miasta.
tu jakiegoś kepsa chyba też mają, co? Czy nie wiem.
To jest Lebanis. Libańskie jakieś.
Ja nie lubię.
Co?
Jadłem libańskie w Rio i tak mi nie smakowało, naprawdę tak mi nie smakowało.
O, ale co to, kepsa czy co?
Nie, to taka kanapka, no.
Taka kanapka jakby i miała ten farsz w środku tak dziwny i tak mi nie smakowało, naprawdę. Ja rzadko mam tak, nie, że mi coś nie smakuje tak, żebym tego nie zjadł. Nie zjadłem tego. Tak bez kitu.
O, okej.
Waldkowi... Tak.
Tutaj na Cyprze mamy mnóstwo różnych drzew, na których rosną różne owoce.
Nie, no jak to się nazywa?
Chyba.
Nie.
Naprawdę ciekawe rzeczy. Co to jest?
Marakuja. A to jest marakuja?
Nie mam pojęcia, ale ładne.
Ej, jedno bym z ten.
O, tu widać pięknie.
Gdzie to mogę wrzucić?
Zerwaliśmy sobie mandarynę, będziemy sobie jeść. Najprawdziwszą z najprawdziwszych.
Od sąsiada.
Od sąsiada. Dostaliśmy.
O, chłopacy też sobie.
<laughs>
A.
Gdzie idziemy, Musiał?
Dobra, sypkie.
Idziemy na Słone Jezioro, I believe.
Idziemy pooglądać Słone Jezioro i możliwe, że się załapiemy na zachód słońca.
Nie. Plus jest szansa, że spotkamy tam flemingi.
O ja, ale kotek.
O co ty gadasz?
No tak.
Zajebi... Co?
Bo one lubią słone, nie?
Mandarynka for you.
O, zobaczcie, prosto z drzewa.
Dobra?
Jaka słodka.
No.
A ja muszę
O, no właśnie, tu kolejne mamy drzewo oliwne chyba. Oliweczki.
Czy mogę ci zrobić zdjątko?
Jakie ładne.
Myślicie? Chyba tak, nie?
No chyba jo.
A nie?
Bardzo smaczna ta mandarynka. Dzisiaj rano jedliśmy ze sklepu. To była o wiele kwaśniejsza. Ta dużo lepsza. Wystarczy zrobić obchód i masz żywniak na chacie. <laughs>
Oliwka z drzewa niedobra.
Nie da... <laughs> Ja generalnie oliwek nie lubię, jedynie mi smakują z Pizza Hut.
Muszę się napić. No, ja lubię tą grecką brać.
Te czarne takie małe, to one dobre, no.
No, no, no.
Ja oliwek w ogóle nie lubię.
Zbliżamy się do krainy kotów. Idziemy właśnie tam. Bobo w siódmym niebie, co? Są bez kitu? Są flamingi. Kurczajcie tego. Coś niesamowitego. Mam całe poklejone buty. W końcu dotarliśmy i spójrzcie, mam nadzieję, że to będzie widać na kamerze. No przecież to jest coś pięknego, jeszcze przy zachodzie słońca.
No.
Widzicie to, co ja? No to jest przecież przepiękne.
O, tu ślisko. I pan cement.
Po prostu coś pięknego. I to się tam ciągnie i ciągnie gdzieś tam do końca. Piękne.
Crazy. Natalia, miałeś dobry pomysł, żeby tu przyjść.
Bez kitu.
Ja.
Niesamowite. Jeszcze te odbijanie się tego właśnie te...
No. A one w ogóle są różowe przez to, przez jakiś barwnik w tej wodzie właśnie.
Barwnik.
A.
I że przez jakieś glony, które one jedzą, to i one tam mają ten barwnik i potem są różowe.
O kurwa. Tak, to jest cena, nie? <laughs> To jest cena, pokaż jeszcze raz. <laughs> Ja p***ole.
Warto było ogólnie. <laughs>
Powiem wam tak, jeżeli przyjeżdżacie do Larnaki, to miejsce jest obowiązkowe. Po prostu musicie tu przyjść. Najlepiej właśnie na zachód słońca, tak jak my, bo te widoki są, no zresztą tak jak widzieliście, po prostu to jest nie do opisania, a nawet jestem pewien, że kamera tego nie oddaje. Więc no musicie tu przyjechać. Po prostu musicie, nie? Dobra, już wyszliśmy z tej plaży flamingowej. Wracamy powoli w stronę plaży, czyli w stronę chatki, przy okazji coś zjeść, bo nie wiem jak ty. Głodny?
Głodny.
Głodny. No właśnie ja też tak troszeczkę powoli i jeszcze trzeba kupić alkohol. Tutaj klasycznie mamy nieruchomości, tutaj akurat słabo widać, ale mamy apartament 76 metrów za 175 tysięcy euro. Tutaj mamy kolejny 80 metrów za 145 tysięcy euro. Tutaj mamy jakieś chatki, powiedzmy 125 tysięcy euro, jakaś chatka z basenem. Także jest ok, powiedzmy, no. Dobra, jesteśmy w kolejnym miejscu, mam nadzieję, że to jakoś widać, także będę wam pokazywał na szybko po prostu.
105 metrów.
A to jest jakiś dosłownie.
Takie starsze.
Kręcimy się tutaj wokół plaży, wokół głównego, że tak powiem, miasta i szukamy żarełka. Weszliśmy sobie do jakiegoś marketu, mini marketu na zewnątrz. Niby na zewnątrz, ale w środku. Mamy magnesiki klasycznie, jakieś przyprawy, warzywka. I tu jest, co ciekawe, taniej niż przy plaży. 50 eurocentów na magnesie, na torbie też. No co, tak, git, no. Spójrzcie, co tu mają za smakołyki. Co to jest w ogóle? I jeszcze mnóstwo przypraw. Jakieś herbaty, kawy, miód. O, tu jest dużo tego. No to się rozejrzymy. Pojedzone, popite. Teraz wracamy powoli na chatkę, chwilę pochillować i... A, no i po alkohol oczywiście i wtedy na chatkę, ale tutaj zobaczcie, przy okazji pokażę. Ten diabelski młyn, który wam pokazywałem wcześniej, już zaczął chodzić, tu wszystko ładnie świeci. Jakieś żarełko tu mamy, pyk. Ja, nie ma to jak Cypr w czasie przedświątecznym.
To.
Byliśmy w restauracji Aleksander, która jest przy plaży. Ja sobie wziąłem mixed grill i się nawpierdzielałem tego mięsa, kurde, jest grubo, ale było dobre, było spoko.
Rejonu turystycznych Cypru, zarówno sklepy, jak i supermarkety
Siemano.
Siema.
Siemano.
pozostają czynne, hello, do późna.
Witam w dniu drugim. Jesteśmy w furze, jedziemy do Cape Greco na klify. Klif slash laguna, może sobie popływamy w zależności od wody i tak dalej.
Jumbo.
Na miejsce mamy 45 minut od chaty, także zapieramy 50 na godzinę, lewym pasem jest elegancko.
Coś 65.
<laughs> Jesteśmy prawie na miejscu, tylko tu jeszcze mamy fajny punkt widokowy, idziemy to obczaić. To jest bridge, most, który jest ostrzeżenie, że może się zawalić, więc na niego nie wchodzić. Idziemy tam do końca.
Patrzcie. Nie ma nic, ale jaka woda ładna. Skały, no jest tu pięknie. A tu mamy jakąś, w tym miejscu jest jakaś szczelina. Jechaliśmy tutaj te 40 minut, tak jak wcześniej mówiliśmy. Droga była całkowicie, no w sumie łatwa. Ruch jest znikomy. Też na Cyprze nie mieszka za dużo osób, bo około chyba 900 tysięcy, 900-300 tysięcy, więc jak najbardziej spoko. Nie ma stresu. Ta woda, no nie mogę się nacieszyć. Uwielbiam takie miejsca. Kojarzy mi się to trochę z Portugalią. Tam też były takie klify, tam na końcu Europy. Mam nadzieję, że ktoś z was oglądał. <laughs>
Wyglądają te klify zawsze.
Też właśnie lubię, no.
I z taką wodą jeszcze z tym kolorem. Crazy.
Tam widać Bobo. O, idzie. Schodzimy niżej. Zobaczyć, co tam jest ciekawego.
Nie, ja już
O ja. Niesamowite. Mocno. Tutaj mamy mapkę Capo Greco. Czy tam Cavo Greco? No dobra, lecimy powoli do auta i jedziemy tam, nie?
Tam, no.
No.
Dobra. Nice. Jesteśmy na końcu, tu jest punkt wojskowy, wojskowo-obserwacyjny, tak nam się przynajmniej wydaje, tam nie można dalej wejść. I szukamy miejsca, gdzie możemy się pokąpać, ale tu wszędzie jest skaliście mocno i
Na razie nie.
nie ma jak tutaj zejść tak naprawdę do wody. Ale klimacik jest mimo wszystko, dobra. Trochę przypał się wspinać z jedną ręką, ale dobra, czego się nie robi. O kurwa! Się pocharatałem. Tu spoko.
Gdzie?
Tutaj.
Bez kitu.
No, można się kąpać, znaczy przynajmniej tutaj jest spoko, nie? Tak.
To jest jeszcze tam kawałek dalej. Ale to nie wiem.
Ale spot do oglądania czy do pływania?
No właśnie są zdjęcia, że ludzie pływają, więc nie wiem. Ale nie wiem, czy niebezpiecznie pojechać tam następnej już będzie plaża, plaża.
Okej. O. Spójrzcie, jak one są wyprofilowane.
Jaka woda! Nie no, kamera tego na pewno nie oddaje, kurczę. No jest niesamowicie.
On już musi, nie?
Tak, teraz już musi.
On nie ma wyboru.
Tamten?
Już musi.
Nie ma wyboru. <laughs>
Ja cię.
O!
Ale do tyłu poleciał trochę, co?
Pojechaliśmy sobie jeszcze dalej, właśnie w szukaniu tej plaży. I generalnie to jest ta mini plaża, którą znaleźliśmy. Nikogo tu nie ma. Nie ma tu piasku, jest sama skała. Ale nikogo nie ma, woda jest przyjemna. Tutaj w sumie można się pokąpać. No i naprawdę, jak będziecie lecieć kiedyś na Cypr, mówię wam, auto jest wam potrzebne. Bez tego auta w jednym mieście będzie nudno. To zależy oczywiście na ile jedziecie, nie? Ale na tydzień auto jest niezbędne. I też nie jest drogie w wynajęciu. My zapłaciliśmy 200 euro plus 150 zł, nie? Czyli mamy 1000 zł, coś takiego. Tak? Zajebiście, pozdrawiam z Cypru moich 219 widzów. No, także już zachodzik niedługo się skończy. Powoli stąd lecimy, pokąpaliśmy się i idziemy coś zjeść. Bo już zaczynamy być głodni. No tu jest przepięknie. Naprawdę, klimacik jest cudowny. I jeszcze nawet nikogo tu nie ma, to też jest naprawdę świetne. <laughs> Znajdujemy się w tym momencie w miejscowości Ayia Napa. Na pierwszy rzut oka trochę to wygląda jak takie Władysławowo na Cyprze, gdzie knajpki, jakieś sklepiki, suweniry po prostej drodze głównej. Szukamy jedzonka, nie? I sobie idziemy wzdłuż głównej drogi i szukamy czegoś ciekawego. To jest takie właśnie bardziej miejsce, gdzie ludzie z hoteli, bo tu jest ogólnie dużo hoteli all inclusive, więc wydaje mi się, że właśnie ci ludzie z tych hoteli sobie tutaj przychodzą, zobaczyć, jak to wygląda. Takie typowe w sumie turystyczne miejsce. Już widziałem, że ceny jedzenia, na przykład jakiejś szarmy czy kepsika są droższe niż w Larnace, gdzie byliśmy. Nie dużo, ale droższe. No czyli klasycznie jak na takie miejsca. Ej, no właśnie, mamy w końcu jakiś pomysł na to żarcie, czy...
No idziemy, tam są knajpy.
No tam jest na końcu ten farmer po lewej.
Czyli do tego.
Z 5 minut.
No i zajebiście, dobra. Spójrzcie na to. Taksówka z trzema drzwiami, limuzynka. Już kolejna, którą widzimy, <laughs> zajebiście. <laughs> Druga knajpa, która jest przed nami, jest zamknięta, a na Google jest podobno otwarta i to codziennie. A to tak naprawdę mało co rzeczy jest otwarte.
Ja tutaj?
No tutaj też wygląda właśnie, że jest Cyprus Kitchen, więc możemy spróbować tego aupa.
Czekaj, sobie zobaczę, co to jest.
Zobacz oceny, no. Siemano, dzień trzeci, spierdamy i generalnie nie pokazywałem wam jeszcze tej miejscówy, więc szybko to zrobię tak jak zawsze, bez przeciągania, bo mam jakieś 3 minuty do wymeldowania. Także tak, <laughs> tu mamy dosyć sporą kuchnię, kuchnia, znaczy ta lodówka była zajebista. Tutaj mamy duży salon, fajny TV, kanapa, wyjście na tarasik z widokiem tak naprawdę na nic ciekawego, ale można było to fajnie posiedzieć. Jedliśmy tutaj kepsa. <laughs> Po lewej stronie jedna sypialnia z klimą, po prawej mamy drugą sypialnię, również z klimą oraz kibel. Kibel był najgorszą częścią tego mieszkanka, <laughs> muszę przyznać. Był troszeczkę popsuty, ale mniejsza z tym. No i generalnie co? Cena 1040 zł na 4 osoby na 3 noce. No, także co? Lecimy do fury i jedziemy w tym momencie do Nikozji. I zobaczymy granicę Cypru północnego z południowym.
Moja masz karnet?
Także
Sir.
Tak, bo zaczynam zyskiwać.
lecimy, zapraszam.